Nie, bo to tylko kwiaty, a na dole tak. Może ja tylko jeszcze raz.
Tylko się tak uściskam i całuję, bo obie jesteśmy chore.
Dzieci to postaw tutaj.
300, 300.
Marysia, wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Zdrowia, zdrowia i
Chodziłam, to ty się już za chłopakami oglądałaś. Proszę. Zdrowia,
Amerykański.
Tak?
Please stay.
Marysia, Marysia.
No, za zdrowie mamy wypijmy.
No, zdróweczko, Marysia.
I tell you hope is gone if you don't stay. I tell you I am done if you don't show me the way. Please stay, if only for today. Please stay when you see the sky is low. Please pray, I know you don't believe so. Please stay when I demand you to go. Please.
O, dziękuję bardzo. Marysiu, patrz tutaj, bo ci zdjęcie do pani robią.
Częstujcie się szampanem.
I tell you I am done if you don't show me the way. Please stay, if only for today.
Marysia, Marysia, Marysia.
Zdrówko.
Może opowiesz mi, jak niespodzianka ci się udała? Byłaś zaskoczona dzisiejszymi urodzinami swoimi?
Bardzo byłam.
Tak? Jesteś wdzięczna swoim córkom.
Cześć babci.
Wszystkiego dobrego. Przede wszystkim zdrowia, spokoju, radości, zadowolenia.
No 300 lat.